Dzisiaj temat, jak widać, to jest temat in vitro, nawet nie samego, samej procedury in vitro, która jest, przypomnę, w Polsce legalna, z której można korzystać i wielu ludzi z niej korzysta, ale problem dotyczący finansowania przez państwo tej właśnie procedury. Pojawił się projekt obywatelski, obywatelski projekt ustawy, zgodnie z którą ta procedura miałaby być finansowana jak onegdaj, wtedy kiedy Platforma rządziła, finansowana w całości z budżetu państwa. Jest to projekt, jak powiedziałem, obywatelski, ale jako Platforma Obywatelska żeśmy się w niego zaangażowali, aby być też takim, można powiedzieć, supportem, takim wsparciem, zapleczem dla y, tych społeczników, którzy zbierają podpisy pod tym projektem ustawy. Y, I rozpoczynamy y, zbieranie podpisów, rozpoczynamy akcje, które będą y, miały miejsce w całym naszym mieście i również w regionie. Koordynatorem regionalnym tegoż projektu ze strony Platformy Obywatelskiej jest obecna tutaj pani marszałek Anna Bańkowska, której właśnie oddaję głos.
Szanowni Państwo, my jako Platforma Obywatelska wspieramy tak naprawdę całym sercem tą inicjatywę obywatelską, a dla nas jest to podwójna, podwójne ma znaczenie, ponieważ my jako województwo zachodniopomorskie od dwa tysiące osiemnastego roku wydaliśmy taką, wydaliśmy taką, daliśmy taką możliwość samorządom, jednostek, jednostkom samorządu terytorialnego z naszego województwa. Daliśmy taką możliwość pomocy finansowej, która jest przeznaczona na dofinansowanie realizacji programów profilaktycznych właśnie z zakresu leczenia niepłodności metodą in vitro. I z tej naszej pomocy z zarządu województwa skorzystało już pięć gmin. Właśnie Koszalin, Szczecin, Szczecinek, Kołobrzeg oraz Nowogard. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy do tej pory, od dwa tysiące osiemnastego roku, przeznaczyć na tą pomoc dla jednostek samorządu terytorialnego ponad milion sto tysięcy złotych. Na nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci mamy przeznaczone ponad ćwierć miliona i bardzo się cieszymy, że kolejne gminy będą chciały do tego programu dołączyć. Urodziło nam się od dwa tysiące osiemnastego roku z naszą pomocą, co nas bardzo cieszy, właśnie, że mogliśmy wesprzeć finansowo samorządy, ale tak naprawdę poprzez to mogliśmy wesprzeć pary, które nie mogły metodą naturalną począć dzieci, a właśnie metodą in vitro urodziło się już około setki naszych dzieci. Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest mało na skalę województwa. Proszę Państwa, nas to bardzo cieszy, a to jest chyba największa radość dla rodziców, którzy mogli do, doczekać się potomstwa. Ja tylko wspomnę, że w zeszłym roku był, byliśmy poddani Narodowemu Spisowi Powszechnemu. Jak Państwo wiecie, ostatni taki Narodowy Spis Powszechny był w dwa tysiące jedenastym roku.
Od tego czasu, w ciągu tych dziesięciu lat, ubyło nas, proszę Państwa, już prawie pół miliona. Więc jak widzimy, e, mm, sam program pięćset plus nie wpłynął na to, że jest urodzeń więcej. Dlatego my jako Platforma Obywatelska wspieramy całym, tak jak już powiedziałam, całym sercem ten program i tej inicjatywy obywatelskiej, aby to budżet państwa finansował równość dla wszystkich par, które nie mogą poczuć spo-, począć w sposób, w sposób naturalny swojego potomstwa. I zachęcamy Państwa w całej Polsce, bo od dwóch tygodni zbieramy podpisy, w całej Polsce wszyscy możecie Państwo podpisać się pod tą inicjatywą obywatelską, aby wszystkie pary w Polsce miały równe szanse. Dziękuję.
A propos podpisów, ja mam parę informacji praktycznych dla Państwa, jak to się odbywa u nas w Koszalinie. Otóż zbieramy podpisy na takiej liście, tam jest dziesięć nazwisk. Oczywiście konieczny jest, i to powiedzmy sobie szczerze, żeby był PESEL, bo inaczej nie liczy się ten podpis. My rzeczywiście już od dwóch tygodni zbieramy i jesteśmy w soboty o godzinie jedenastej na ryneczku przy Władysława czwartego, a w niedzielę również o jedenastej na giełdzie. Poza tym można przyjść tutaj do biura Platformy Obywatelskiej i również złożyć swój podpis. I można również zachęcić znajomych, żeby pomogli nam te podpisy zbierać, bo no, jest to jednak bardzo duży i bardzo znaczący projekt obywatelski. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, to można do biura Platformy Obywatelskiej zadzwonić. Jest Ania, która wszystkich informacji Państwu udzieli. Dziękuję.
Można, można też wziąć taki druk i zbierać samemu.
Można wziąć, tak.
I oczywiście później taki wypełniony przynieść do biura Platformy.
A ja bym chciała teraz troszkę z innej strony powiedzieć. Chciałam powiedzieć jako rodzic dziecka właśnie poczętego metodą in vitro, jak jest ważne to, aby wspomóc pary, które mają trudności w poczęciu naturalnym, z tego względu, że wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, jaki jest to ogromny koszt, ile ta cała procedura, a także i wszystkie badania diagnostyczne kosztują. Są to często kwoty rzędu nastu, dziesięciu albo i set tysięcy złotych. I tutaj dochodzimy do takiego problemu, że niektóre pary są dyskryminowane ze względu na braki finansowe. I teraz czy o to chodzi, żeby społeczeństwo, żeby pary były dyskryminowane przez państwo, czy nie o to powinno chodzić państwo, żeby państwo powinno poprawić dzietność, poprawić stan naszej tutaj gospodarki, a tym samym dzieci. Powinniśmy mieć, powinno nam zależeć na tym, żeby dzieci było coraz więcej, a metoda in vitro daje naprawdę bardzo duże możliwości, zarówno parom, które mają trudności w poczęciu naturalnym, ale także osobom, które zmagają się z chorobami genetycznymi, bądź na przykład partnerzy czy partnerki mają stwierdzony nowotwór. Także tutaj apeluję do Państwa z prośbą o podpisy, żeby pomoc państwa była realna w tym, żeby dzieci w Polsce było więcej.
Tak się dzieje ostatnio, że przez w ostatnich latach, że wszystko, co jest ważne, istotne, stało się elementem sporu politycznego. Ja przypomnę, że program dotyczący finansowania metody in vitro, tak naprawdę program medyczny leczenia niepłodności wśród małżeństw i młodych Polaków, został w Polsce uruchomiony jeszcze przez rząd Platformy Obywatelskiej i ten program funkcjonował do końca roku dwa tysiące siedemnastego. W wyniku tego programu w Polsce urodziło się trochę ponad dwadzieścia dwa tysiące dzieci, dokładnie dwadzieścia dwa tysiące chyba sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt jeden dzieci. I wydano na ten program około czterdziestu milionów złotych. Potem, po zmianie władzy w Polsce w dwa tysiące siedemnastym roku, ówczesny minister zdrowia, minister Radziwiłł, postanowił zaproponować zupełnie inną metodę leczenia, metodę, na którą wydano do dzisiaj ponad sześćdziesiąt milionów złotych i efekt te, tej metody jest taki, że urodziło się niespełna trzysta dzieci. Ja nie jestem lekarzem i nie jestem człowiekiem, który jest zbyt właściwy do oceny metod, ale te liczby, nakłady i ilość urodzonych dzieci ewidentnie świadczą, że w jednym przypadku mamy do czynienia z opowieścią o wsparciu młodych rodzin i Polaków, którzy, Polek i Polaków, którzy, którzy chcą mieć dzieci, a w drugim przypadku mamy do czynienia z bardzo efektywnym, prawdziwą pomocą na rzecz polskich rodzin. I dzisiaj, gdy pojawiła się inicjatywa, w dużej części wspierana i współtworzona przez środowiska obywatelskie, to ta inicjatywa i ten pomysł zbierania podpisów jest o tyle ważny i istotny, że to naprawdę nie chodzi o spór polityczny, o spór, kto ma rację pomiędzy Platformą a PiS-em, tylko wyraźnie trzeba powiedzieć, Polska się starzeje, rodzi się coraz mniej dzieci. Nie mamy tak zwanego współczynnika odtworzenia. To nie są ładne nazwy, ale jeżeli rzeczywiście chcemy zapewnić przyszłość Polsce, polskim rodzinom zapewnić emerytury w przyszłości, to my dzisiaj nie mamy wyboru. Musimy sięgać do wszystkich dostępnych metod znanych na świecie. Metoda in vitro jest powszechnie stosowana na świecie, nie jest przez nikogo kwestionowana. Nikt nie ma wątpliwości, że ona jest metodą medyczną, wspierającą dzietność w poszczególnych krajach. I dzisiaj też chcemy poprosić Polaków właśnie o zaangażowanie, o wsparcie, bo to nie jest, powtórzę to jeszcze raz, nie jest to spór polityczny, a to jest prawdziwe zadbanie z jednej strony o szczęście dla rodzin, ale z drugiej strony o przyszłość Polski, narodu jako takiego. Jak popatrzymy na te wskaźniki demograficzne dotyczące zgonów i urodzeń, to przez lata więcej Polaków umiera niż się rodzi. Tylko w krótkim okresie raz to uległo zmianie, wtedy, gdy metoda in vitro była w Polsce stosowana. Tylko wtedy rodziło się przez lata więcej Polaków niż umierało. Więc naprawdę warto sięgać po rzeczy, które świat zna, które medycyna zna, które są skuteczne i dobre. I stąd nasze zaangażowanie jako środowiska politycznego, stąd cieszymy się, że zaangażowani są ludzie, którzy są poza polityką i chcą wspierać. I muszę powiedzieć, że ta akcja naprawdę wygląda nadzwyczaj dobrze, bo Polacy, mieszkańcy Koszalina również naprawdę bardzo chętnie wspierają inicjatywę, stąd jesteśmy przekonani, że ona zakończy się sukcesem. Czas na pytania. Ja ucieknę i dam szansę paniom.
Ania?
Tak, w tym roku ta kwota pomocy wynosiła do pięciu tysięcy. Czy na dwudziesty trzeci rok również jest taka pomoc przewidziana w budżecie miasta?
W budżecie miasta tak.
Bo program był do dwudziestego trzeciego roku, tak? Czyli jest nadal przewidziana taka kwota.
Tak.
A ile w ogóle będzie przewidziane na ten pomoc?
pięćdziesiąt tysięcy przekazuje Urząd Miejski, a drugie tyle...
pięćdziesiąt tysięcy na
O,
Mhm.
Tak.
przepraszam, to może już pani marszałek powie.
Tak, bo właśnie warto, warto podkreślić, że Koszalin również jest w tym programie prozdrowotnym, w którym, w którym Urząd Marszałkowski Województwo Zachodniopomorskie dofinansowuje dokładnie drugie tyle, ile proponuje dany samorząd.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli Koszalin proponuje pięćdziesiąt tysięcy złotych, my jako województwo dopłacamy drugie pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Aha. pięćdziesiąt? I w tych pięciu wszystkich gminach tak jest.
To, to za, y,
To jest zasada generalna.
Znaczy jak pro...
kwota, kwota zależy od danej gminy, tak?
No zależy. Tak. Tak. Jak proponują dwadzieścia, to wydajecie też.
Oczywiście. Y, Szczecin bodajże proponował sto tysięcy złotych, więc dostali od nas drugie sto tysięcy złotych, czyli w sumie mieli dwieście tysięcy złotych na program dla swoich mieszkańców.
Mhm. Jasne. Mhm. Rozumiem. Rozumiem.
A jak wygląda wykorzystanie tych możliwości? No wiem, że się urodziła dziewczynka niedawno, w maju, <laughs> akurat chyba nie pani. Tak? Nie, nie, pani nie, koleżanki, dziewczynka.
Nie, nie moja koleżanki.
E, czy te środki są w pełni wykorzystywane, czy koszalinianki, bo tak akurat, czy kołobrzeżanki korzystają z tego, czy te środki całe wykorzystane zostają?
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, mówię szczerze, czy są całe wykorzystane, ale wiem, że zainteresowanie na przykład mieszkanek Sianowa czy innych gmin, które nie wprowadziły u siebie tego programu, jest bardzo duże i wiem stąd, że podczas zbierania podpisów ludzie do nas podchodzą i mówią nam, jaki mają problem, ile już pieniędzy zainwestowali w leczenie.
Mhm. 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 Tak.
Często są już zniechęceni, bo ich nie stać na dalsze podejmowanie prób. No i wiem, że to jest bardzo, bardzo istotne, żeby wszystkie Polki miały do tego dostęp.
Mhm. Mhm. Bo to jeszcze, jeszcze zapytam, ta pomoc, te do pięciu tysięcy, to jest jaki procent kosztów, bo przecież ta procedura kosztuje dużo więcej.
Proszę ekspertki, mamy
Mamy tutaj
Pani już
ekspertkę.
ekspertkę.
zaczęła coś mówić, tak.
To znaczy, to jest bardzo problematyczne z tego względu, że nam się nawet często nie wyobraża, jaki jest koszt in vitro.
Mhm.
Koszt in vitro jest naprawdę bardzo duży, jest to diagnostyka, a później sama procedura.
Jasne.
Teoretycznie jest na przykład powiedziane, że mm, taka najtańsza procedura jest w granicach na przykład siedmiu tysięcy złotych. Ja mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że ja miałam tyle szczęścia, że mi się dosyć szybko udało i wydałam pięćdziesiąt tysięcy.
Aha. No, bo się
Szybko i
Szybko,
szybko,
Szybko i pięćdziesiąt.
szybko i pięćdziesiąt tysięcy, ale to jest kwota, kwota bardzo mm, zawrotna i naprawdę niektórych ludzi jest nie stać na to.
bo się szybko udało, tak. Mhm.
I tak jak porównuję tutaj też znajomych albo jakieś dziewczyny z fora, na, które są na forach, to są to kwoty naprawdę czasami stu tysięcy, stu pięćdziesięciu, czasami trzydziestu.
Mhm.
To są naprawdę kwoty bardzo różne. Wszystko zależy tak naprawdę od problemu i od tego, jak szybko się uda.
Mhm. Mhm. No niemniej te pięć czy dziesięć tysięcy, pięć, tak, to, to i tak się przyda, ale to dalej jest kwestia pieniędzy, ale też się przyda, nie?
Tak, to jest nadal kwestia pieniędzy. Tak. Tak. Tak.
Pewnie, wszystko się przyda.
No.
To jest kwestia pieniędzy, dlatego chcemy, żeby to było finansowane z budżetu państwa po prostu.
Żeby było, z, oczywiście, bez, bo to każda kobieta jest
Całkowicie.
Oczywiście.
inna, nie?
Tak. Ja tylko, ja tylko może
Oczywiście, że tak. Nie wiemy,
Ale każdy tak samo zasługuje na to, żeby mieć dziecko.
dodam,
i każdy zasługuje, tak?
tak. Ja tylko może dodam, żeby otrzymać, żeby gmina otrzymała pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego, to przede wszystkim musi być napisany program prozdrowotny przez daną gminę. Musi być po, pier- po drugie uchwalone przez y, Radę i następnie ten program wysyłany jest do y, Agencji Oceny Technologii y, Medycznych i Taryfikacji, który nomen omen jest przy Ministerstwie Zdrowia.
Mhm. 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 Mhm.
Ten program musi otrzymać opinię pozytywną i dopiero my jako y, Zarząd Województwa możemy Jak już będzie taka ocena pozytywna dla gminy właśnie przez tą agencję, dopiero wówczas możemy, może ta gmina ubiegać się o jakąś kwotę do, do tego programu.
Mhm.
I wówczas my dajemy taką uchwałę na sejmik, sejmik głosuje i pieniądze trafiają do gminy na...
Mhm. Ale wy jesteście otwarci, jak się, czy zgłaszają, czy zgłaszają się jakieś gminy, może coś nam Pani powiedzieć?
Absolutnie. Tak, tak, zgłaszają się. Ja tu podałam do tej pory, do tej pory właśnie te pięć i one dosyć regularnie się powtarzają.
Oprócz tych pięciu. Tak.
Wiele gmin jest takich, których po prostu ym, nie stać na to, żeby dodatkowo wygospodarować y, określoną kwotę pieniędzy.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Dlatego my tutaj mówimy o tym, że y, chcemy, żeby wszystkie pary, wszyscy Polacy, Polki i Polacy byli równo traktowani, bo tak jak my, jest i kilka innych województw, które wyszły z taką inicjatywą dofinansowania dla y, samorządów, ale tak jak powiedziałam, mimo naszych dobrych chęci jako województwa, nie wszystkie gminy na to stać, aby mogły wygospodarować taką kwotę, by wspomóc swoich mieszkańców.
Rozumiem. Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli pytań nie ma, to bardzo dziękujemy.